A skąd to wiem, że wałek ssący się przestawił? Wiem to dlatego, że możecie sobie tak, po pierwsze nie powiedziałem Wam, tu macie wymiar, oczywiście górny martwy punkt, górny martwy punkt, tutaj macie takie punkty, to są punkty do łańcucha, to później się ustawia, tutaj punkt i tutaj jest tutaj taki malutki punkt, ale możecie sobie z tyłu popatrzeć na ten, na ten punkcik. A skąd wiedziałem, że tylko wałek ssący się przestawił? Wiedziałem to dlatego, że jak zmierzycie sobie normalny, poprawny rozrząd, to ta odległość między punktami powinna wynosić mniej więcej sto dwadzieścia cztery do sto dwadzieścia sześć. To jest, tutaj sobie zrobiłem taką kreskę, to jest mniej więcej ta odległość, którą bym chciał uzyskać. Tu w, ta, ten, ten wypustek powinien być w tym miejscu. Bo jak wejdziemy sobie suwmiarkę i ustawimy akurat do tej krawędzi, którą sobie zrobiłem, to mamy jakieś, mamy jakieś sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt cztery, taka jest tolerancja, tak? Naciągnięcie łańcucha. Łańcuch można też sprawdzić, jak dużo jest naciągnięty. Yy, tutaj macie taki o-, otwór inspekcyjny, ściągacie i, zobacz, i patrzycie, ile ząbków wyszedł napinacz, ale to później. Jak macie tak przestawiony, to nie ma co nawet sprawdzać, bo tak łańcuch się, rozrząd się kwalifikuje do wymiany.